Jest jedzonko, są potki. Drugie jedzonko. Dobra. Mamy sytuację taką, że Frościsz by się przydało jeszcze go trochę upgrade'nąć. Trochę słabo tutaj wygląda. A cooldown już takie prawie, prawie, ale reszta tak. No, a jeśli chodzi o buty i peleryny, no to tylko to zostało do podbicia, nie? Jak jeszcze byśmy troszkę kasy zdobyli, to już, to już tą... Te butki byśmy wrzucili na ten next level. Małgorzato. Ja tutaj gadam, żeby cię słychać nie było, ale ty nie przestajesz. Uncommon. czterdzieści tysięcy. To zabijemy Fire'a. O, bułę zasadził.
Asorind wbił z trzydzieści sześć widzami.
Dzięki, Sarin za redzika. To no co wy powiecie? Co wy powiecie, że z takiego typa jeszcze... Aha, bo takie rzeczy miał. O, proszę. O, proszę, no. Je- jest szansa na szympansa, że tak powiem. Niebieska. sześćdziesiąt parę tysięcy. No, wam powiem, za jedzonko się może zwrócić, ale to tyle. Tych roślinek jest tak dużo. <gasps> What the hell? Dobra, wchodzę. Ale tak szybko? Tak szybko złoty? Po kajaku? Po kajaku, proszę, takie eku. Jo, no nie, ale gnoje, ale gnoje, gnoje, gnoje. No kurde, no.
Krzyczy gnoje.
No, no wszedłem do złotego i od razu... Nie, nie, ja będę silny, ja tam nie wejdę tym razem. Ja idę obóz zrobić. A może gryfa znajdę, milion mi rzuci. Tak, tak będzie. Mamuty możesz zabijać na mapach pustynnych wysokiego tieru. O, ale tylko dwadzieścia sześć tysięcy na złotym? Nie, niemożliwe. I jest jeszcze common skrzynia. No nie wytrzymam. Kolejny legendarny mistrz, z którego leci taki gruz, że aż po prostu szkoda się schylać. Bo kręgosłup się uszkodzi. Nie mogę, no. czternaście książek. Legendarny mistrz. Z dwóch obozów dwadzieścia sześć tysięcy dostałem, nie? Na legemiście. Kuźwa, no. Chłop mi może zabierać rzeczy. To jest takie pośledzone. Jezu. Dobra, i tak wziąłem większość.
Thank you. A proszę cię bardzo. Idź sobie. Ech, nic, nic. Ja naprawdę już nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem jakiegoś tego specjalnego mobka z artefaktami. Boots. Dwa osiemset najtańszy. No niedobrze. A tę twortkę? Trzy dziewięćset. No, cztery miliony. No w sumie jakby moją sprzedał. Kurde. Rzucam wszystko, nie? Pierniczę, no tylko nie ten fire. Nie ten głupi fire, proszę, tylko nie on. Niech on mi tam nie włazi. O, byczku. Dobra, jest, jest, mamy to.
Gdzieś daleko.
O.
Może w najbliższym banku roślinnym? N zero N trzynaście M. Roślina wiecznie zielone drzewo liście na wietrze.
Śmieszna akcja była. O, siedemdziesiąt pięć tysięcy, o mój Boże, pitos. A, dla niego niebieska skrzynka była naszykowana, a w niej, proszę, skarby narodów, pięćdziesiąt tysięcy. O, stary. X D? czterysta tysięcy? Chłopie, czy cię pogrzało? No nie wytrzymam. Ara, fiku miku z tobą. X D. Co to się tam wydarzyło? No przyszły szczury. O, milion! Milion z tego gościa było, co się dzieje? Co wy tacy niecierpliwi? A w szczurku, uwaga, sto siedemdziesiąt tysięcy jeszcze, no proszę. O, jeszcze niebieska. Kurczę, jeszcze niebieska. sto dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, jednak musimy to zjeść, bo nie dam rady. To możemy sobie po prostu popodbijał pozostałe czapki. Tutaj na przykład kultystkę na maksa już byśmy zrobili.
Yy, druidka. O, to zwykła. Hmm. Dobra, druidka słabo wygląda. Druidka. Dwa miliony. Dwa trzysta. Osiemdziesiąta druga speca. No. I cyk. Plus siedem I P dostanę. No zawsze coś. Wywalone, wywalone. Kompletnie niebieski. W dupie go mam. Po co komu niebieski mist, nie? Dawaj. Ósemkowy. Ósemkowy. Dobrze. O. Zielona, nie? Zrobiłem czternaście skrzynek, żeby dostać zieloną. X D, jeszcze sześćdziesiąt tysięcy tylko z niej poleciało. Nie no, grubo, grubo. O kurna. Ale typie masz przypał, nie? X D. Ale przypał. Ha, ha, ha. O, bez kitu. Tak się robi pół miliona, nie? X D. Ja pierniczę, no nie otworzę teraz tej skrzynki. Tylko będą tak we dwóch cwaniakować, co? Ja pierniczę, no. I ten typek... Kuźwa, no. Cię mogę, no. Jezu, no nie mogę, no dwa szczury się dogadały, nie? Jakie śmieciaki. No i wziął se co lepsze, nie? Kurde. Uncommon. Ale zdążymy przynajmniej zebrać. No gruba mamona z tych skrzynek leci niesamowicie. O! O! Ej, no tutaj się zaskoczyłem. Dobra, jest pelerynka Thetford. trzy osiemset, słuchajcie, trzy osiemset za nią zapłaciłem. Yy, teraz Boots of Valor. pięć baniek to kosztuje. Ja cię sunę.
Ciekawszych tematów.
X D.
E, to se pobiegał. Kroić go, kurna. Co za typ? Jakie fiku miku mi tu wali? Gdzie, typie, gdzie? Gdzie? Oho! Ale że z takiego typa milion prawie wypadł? Jak? Stary, jak? Pan jakiś fikacz się tutaj pojawił. Ale fikacz, ty. Jaki fikacz? On się bije. Stary. Dlaczego? Po co się biłeś? Przyjacielu, dlaczego to zrobiłeś? Dobry. Skrzynka, dziękuję. Nie ma nikogo chętnego. Uuu, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, proszę, proszę. Ale z-, ściągnęli debuffa na damage przeciwnika. sto trzydzieści tysięcy. Ja, ja nie wiem, co tu się dzieje. Normalnie otrzymuję przedmioty.
Iste, stary. Jedno zadanie. Asia, Kasia i Basia mają trzy banany. Ile waży miecz?
<laughs> Tak, to... Fioletowa. O! Stary!
Ty, M K?
Co jest? Ze skrzyni ponad bańkę dostałem w mieście.
Co jest? Ja nie wiem, stary. Ja nie wiem, czy to jest bejcik. Wiem, że rzeczywiście się tego uczył, nie? I wiem, że rzeczywiście był na tej olimpiadzie. E, I potem ktoś mu tam składał gratulacje, z tego co pamiętam w szkole. Ale czy gościomek w końcu to dostał, to nie wiem. Ale no, wydać tak, no bo się dostał na studia bardzo dobre. Chyba tak, no. Ostra akcja. Ja widzę, że ty się bijesz.
Tak. Bije się.
Jak ci idzie bicie?
Zabijam typa.
Tak?
Dobrze.